Może po awansie po prostu już jesteście na wakacjach.
Ja myślę, że niektórym zawodnikom przewróciło się nie tylko w głowach. Jest problem przede wszystkim już nawet nie, nie, nie o same treningi, ale o, o dyscyplinę. Nie? No mamy parę rzeczy ustalonych i nie jesteśmy w stanie tego po prostu wyegzekwować od zawodników.
Zbliża się taka chyba, myślę, dla was ważna chwila, decyzja, czy awans, czy nie, czy grać w okręgówce, czy nie.
No przede wszystkim yy, korzystając z, z czasu antenowego, dziękuję prezesowi Łukaszowi Zimochowi za to, że, że, że dał możliwość stworzenia takiej drużyny jak w Laskach, jak to, jak, jaką w tej chwili w Laskach mamy. No Adam Werner to, co robi z murawą w Laskach, to jest po prostu niemożliwe. Gdyby każdy zawodnik był tak, tak przygotowany jak on do, do sezonu, to, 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 to chyba byśmy się nawet nie zastanawiali, czy warto. Natomiast w tej chwili yy, albo zostaniemy w A-klasie i, i, i wtedy zrobimy naprawdę rewolucję, yy, albo Wiktoria będzie musiała szukać nowego trenera.
To znaczy nie widzisz możliwości, aby z tymi chłopakami, z tym zespołem grać w okręgówce, tak? O to chodzi?
Yy, nie w taki sposób. To znaczy, no nie możemy się na, na, na mecze o jedenastej zjeżdżać o wpół do jedenastej, tak? Jeżeli nie, nie, nie potrafimy do Jankowych dojechać na godzinę dziesiątą, to mecz w Żerkowie, jeżeli jest o jedenastej, to myślę, że moi zawodnicy przyjadą koło godziny szesnastej. To, to nie ma najmniejszego sensu dla mnie.
Mhm.
Ja albo, albo się zastanawiam, muszę się zastanowić, podjąć decyzję, albo, albo chcę pracować, albo nie chcę pracować.
No może właśnie trzeba takiej w szatni, można powiedzieć, trzęsienia ziemi i, i podjąć tę decyzję. Wchodzimy do okręgówki, ściągamy z trzy wzmocnienia, trzy osoby, czterech piłkarzy i, i ta okręgówka wcale nie będzie taka straszna.
Na koszt pana redaktora, domyślam się.
Ale czyli nie ma finansów.
<laughs> Nie, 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 nie dysponujemy takimi, takimi pieniędzmi, żeby, żeby kupować zawodników. Ja stale szukam, stale rozmawiam i, i mam nadzieję, że ci zawodnicy, którzy są, w, w, że tak powiem, w, w, jesteśmy nimi zainteresowani i gdyby oni dołączyli, to, to jest to taki, ja, ja to zawsze nazywam bat na innych, tak?
Mhm.
Jeżeli, jeżeli ci zawodnicy y, zasililiby naszą kadrę, no to wtedy jest, jest możliwość, że, że innym też zacznie coś, coś w głowie świtać, nie?
Czyli na chwilę obecną Wiktoria nie będzie grała w okręgówce?
Na dzień dzisiejszy mamy wywalczony awans.
Mhm.
To był, to był plan, plan minimum dla, dla drużyny i, i, i czekamy teraz na, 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 na mecz y, Siemianice Strażak Słupia, a później czekamy na mecz w Laskach y, przeciwko Siemianicom.
To jeszcze takie ważne pytanie. No będzie ta okręgówka w Laskach czy nie? To, to sobie zadają wszyscy pytanie, bo to też później zależy, kto spadnie z tej A-klasy jeszcze i tutaj wszyscy na was patrzą.
Dobrze, to już tak teraz definitywnie w Laskach będzie okręgówka, natomiast nie daję słowa, że, że to będzie w tym roku.